Witam kochani serdecznie po długiej przerwie. Skończył się sezon gołębi młodych. Chciałbym wam powiedzieć, pokazać, co zdobyliśmy w tym pierwszym roku, roku lotowania. Więc zdobyliśmy mistrza sekcji na, gołęb, na gołębie młode, drugiego wicemistrza na gołębie typowane. Tu jest dyplom mistrza sekcji Bystre. Tutaj, tutaj mamy drugiego wicemistrza w sekcji też Bystre. Tutaj mamy tytuł drugiego przodownika z całości na oddział. Tytuł piątego przodownika na gołębie typowane w oddziale. Mamy najszybszą serię typowaną na Bytom Odrzański w oddziale. Tu mamy piątego lotnika na sekcję Bystre. Tu mamy pierwszą nagrodę z Beskow. Gołąbek zdobył. Tu mamy drugą nagrodę z Beskow. Gołąbek zdobył też. Tu jeszcze gołąbki zdobyły trzecią nagrodę z, z lotu Beskow na sekcję. Tutaj druga nagroda, Zielona Góra. Gołąbek zdobył. I tutaj trzecia nagroda, też Zielona Góra, gołąbek zdobył na sekcję Bystre. Tak to, kochani, wygląda. Gołąbki po długiej przerwie nagrywania wracamy do nagrywania. Samczyki sobie super jedzą. Właśnie przyszliśmy im dać. Całkiem fajnie. Gołąbki się bardzo fajnie mają. Jakieś kuracje robimy. Kończy, kończyliśmy pierzenie. Także wszystko żeśmy im tutaj porobili w miarę tak może ten. Także jest na razie według mnie jest wszystko dobrze. Tak jak mówiłem na, tak jak mówiłem wcześniej, coś tam się zdobyło w tej sekcji, no i w oddziale. Także lot, ta, znaczy rok taki myślę, że nie naj, znaczy dla mnie no bardzo fajny. Każdy mówi, że powinienem się cieszyć z tego, co zdobyłem, bo dużo hodowców, którzy lotuje, to nie zrobili tego przez nawet dwadzieścia lat, a w ciągu roku. Ale ja powiem tak, no mogłem zdobyć dużo więcej na pewno, bo szkoda mi bardzo było w oddziale drugiego, drugiej serii, drugiego, byłem na drugim miejscu stypowanych po czterech lotach. Na tym ostatnim locie właśnie spadłem na ósme miejsce, to najbardziej mnie właśnie boli. No i to, że w sekcji prowadziłem przez wszystkie loty praktycznie na pierwszych dwóch, na, na pierwszych dwóch pierwszych miejscach byłem od początku. No akurat na tym locie ostatnim spadłem na trzecie miejsce na typowanych.
No i miałem tam fajnie, bo miałem dosyć, dosyć fajnie dużo lotników, miałem pierwszych, bodajże chyba z sześć, po tym locie przedostatnim, no ale troszkę się tak spieprzyło, no ale, ale udało się jakoś tam od piątego lotnika bodajże do dziesiątego to były chyba pierwsze moje. Także też tam w dwudziestu czy w trzydziestu lotni-, w gołębiach pierwszych na sekcję, tam moich było chyba też, nie wiem, szesnaście czy osiem, czy dwadzieścia. Także ta ilość, ilość też jest fajna. Ilość konkursów z lotów dla mnie no to była bardzo fajna, bo praktycznie z każdego lotu tam ponad trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, czterdzieści konkursów na pięćdziesiąt tam pięć gołębi. Także, także nie było takiego, znaczy po prostu już też tego lotu też nie nagrywaliśmy tych filmów, nie chciałem nagrywać, bo po prostu troszeczkę się stresowałem tym wszystkim, jak to będzie, jak to będzie szło, żeby nie zapeszyć, żeby coś tam nie spieprzyć. I mówię tak żony, nie nagrywajmy, bo kurde, to boję się, że mnie to przerośnie, co nie? No i powiem tak, na tym locie ostatnim mieliśmy lot mieć trzysta, trzysta dziesięć kilometrów do mnie. No i w dniu koszowania tam, znaczy w dniu koszowania, tam wcześniej chłopaki chyba zmienili, nie wiem, dzień, dzień czy tam, czy w dniu koszowania nawet, ja tam nie pamiętam, jaka była sytuacja, ale dowiedziałem się w dniu koszowania, że ten lot jest skrócony na dwieście czterdzieści, czy tam sześćdziesiąt. No troszeczkę nie byłem zadowolony z tego z początku. Byłem, no, no troszkę się zezłościłem. Jeszcze się później dowiedziałem, że jest trzynasty, to ja mówię, ja ten lot przegrywam. No i przyjechałem do domu i mówię do żony, że ja ten lot przegram. Na sto procent go przegram, nawet, nawet, nawet nie ten. Nie miałem, no po prostu czułem to, że przegrywam ten lot. No i nie będzie dobrze, bo cztery loty bardzo dobrze szło ci, no to na piąty już niemożliwe, żeby ci nie poszło. A ja mówię, no zobaczysz, że przegramy ten lot. No i rzeczywiście ten lot dla mnie to był najgorszy, jaki mógł być. W każdym bądź razie u nas, na mojej, jak się to mówi, okolicy, w Bogusławicach dokładnie, padał deszcz. Tam u chłopaków też z Bierutowa i tak dalej, tam zaczął pierwszy deszcz, pierwszy, pierwsze gołębie zaczęły, znaczy one, oni w ogóle już mieli gołębie wszystkie w deszcz. U mnie pierwszy gołąb, który przyleciał, to już padał deszcz i tak do ostatniego. Te gołębie, które mi na tym locie ostatnim yy, praktycznie przychodziły tam dwudziesty czwarty, piąty, szósty, tam do trzydziestego siódmego, czterdziestego miejsca, to one zaczęły wszystkie przychodzić pierwsze, nie? Czyli te gołębie, które nie potrafiły się ścigać dla mnie, no to one zaczęły przychodzić jako pierwsze, dlatego się nie zdobyło nawet serii typowanej, gdzie mówię, naprawdę pierwsze serie miałem na oddział nawet typowane i, i, i szło mi to świetnie. Znaczy ja mówię, wygrać z całości pięćdziesięcioma gołębiami czy siedemdziesiąt, siedemdziesiąt gołębi i wygrać w sekcji czy tam w oddziale, no to to jest, wiadomo, to jest wyczyn duży, bo to nie każdy ma pojęcie, znaczy pojęcie, może nie w sensie pojęcia, ale no, no to nie jest takie proste wygrać. Ale wygrać gołębiami na przykład typowanymi i w pierwszym roku na oddział, no to to był dla mnie priorytet w ogóle całego lotowania. No powiem tak, no Bardzo, bardzo mi się to spodobało. Bardzo po prostu, no to takie było dla mnie troszeczkę, jakby to powiedzieć, yy, yy, takie, jak to powiedzieć, męczące, znaczy męczące, no te treningi i, i w ogóle, no to muszę troszkę przetrzeć. Nie, nic nie daje. Yy, to, no to wstawanie gołąbkami, no praca taka była dosyć ciężka. Także ja mówię do żony, jak miałbym lecieć na stare gołębie, to bym chyba nie dał rady, bo no za dużo jest, za dużo jest przygotowania, a mówię, lecieć tak, żeby lecieć, yy, żeby sobie tylko przelecieć program lotowy i nic nie zdobywać, to wiadomo, że też tak nieraz bywa, ale, ale no ja jestem troszeczkę bardziej ambitnym człowiekiem i nie lubię lecieć bez, bez przyjemności. No jakąś przyjemność z tego muszę mieć, tak? Gołębie się muszą w jakimś stopniu wykazać. A jak się gołąbki nie chcą wykazywać, no to zmieniamy linię na gołębi, zmieniamy gołębie i szukamy takich gołębi, które będą, przede wszystkim na razie się skupiłem na gołębiach szybkich, tak? Więc nie szukam gołębi długo, długodystansowych, tam do pięćset siedemset, tylko takie do pięćset, tak? Takie, które potrafią po prostu się ścigać. No i też chciałbym takich gołębi ogólnie dużo mieć, żeby właśnie, żeby ta brygada, jak się to mówi, wypuszczona będzie tam powiedzmy sześćdziesiąt gołąbków, to żeby po prostu te gołębie siadały po prostu, jak nie w grupkach jakichś, no to żeby waliły po prostu jak, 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 jak chciały, za przeproszeniem, jabłka i jabłka z drzewa mają spadać, a nie tak, żeby one po prostu sobie przechodziły jeden, za piętnaście minut drugi, bo ten sens lotowania taki wtedy jest bardzo brzydki, no słaby dla mnie. I no ten sezon taki, mówię, mówię, nie nagrywałem, nie chciałem nic zapeszyć, nie wiedziałem, jak się zachować, nie wiedziałem, jak to zrobić. Mówię do żony, no, no tak troszeczkę, no, no taki byłem troszeczkę ten. Po pierwszym locie, mówię, bodajże zdobyłem trzydzieści chyba siedem konkursów. Pierwszą serię na oddział wtypowanych, pierwszą serię w, na sekcję miałem, pierwszą sekcję z całości na sekcję miałem, miałem dużo lotników pierwszych. No, no te gołębie się pokazały to fenomenalnie, no, no, no fajnie, fajnie, no. Mówię, no żony, ja pierniczę, no kurde, mówię, dwadzieścia konkursów, ja bym zdobył piętnaście dwadzieścia konkursów z tych pięćdziesięciu siedmiu gołębi czy sześciu, no to już będzie chyba jakiś wyczyn. A, ale jak to się okazało, że praktycznie żeśmy zdobyli siedemdziesiąt pięć do osiemdziesiąt procent konkursów, no to już dało mi to do zrozumienia, że jednak trzeba troszeczkę walczyć z tymi gołębiami, no i się starać, ale jak to wszyscy mówią, to pierwszy lot, to tam nic, to tam wiadomo, to tam byle co przyjdzie, no dobra, no, no bardzo się liczyłem z ludźmi, ich zdaniem, no bo ja nie miałem okazji tego wiedzieć. Nie miałem, nikt, nikt mi tego nie mógł pom- pomóc, yy, zrozumieć, jak to może być. Ja nie wiedziałem tak samo, ja próbowałem, próbowaliśmy jak najbardziej, ale sama próba, no to, no to też, no, no mówię, no to tak, No próbą się, no tak, no człowiek próbuje, tak? No ale są jeszcze ludzie na świecie bardzo dobrzy. Tu akurat mam na myśli kolegę Mateusza Skibę, którego serdecznie bardzo pozdrawiam. Mogę powiedzieć, że to jest mój przyjaciel, który ma bardzo mocną, bardzo mocną wiedzę na temat gołębi, ale to mówię jeszcze raz, bardzo mocną. I ma bardzo dobre gołębie, świetne gołębie. Jego gołębie zresztą kupiliśmy tam dziesięć sztuk. Bardzo fajnie przeleciały program lotowy. Jestem zadowolony w ogóle z jego pomocy, pomagał mi. No, no świetny facet, no świetny facet. Mówię, no takich ludzi na świecie więcej, no to ten sport by był bardzo miły, tak? By było miła atmosfera, nie byłoby żadnych problemów, no, ale niestety jest jak jest. Także Mateusz, jestem Ci bardzo wdzięczny za tą Twoją pomoc, za Twoją wiedzę, no i, i, i w ogóle, no w ogóle mówię, no facet jest zarąbisty, no bardzo się lubimy zresztą i w miarę możliwości rozmawiamy, także jestem z niego bardzo zadowolony. Także powróćmy do naszego, do naszej hodowli. No powiem tak, no nie mam miejsca na lotowanie starymi gołębiami, a po drugie jeszcze jestem troszkę za młodym hodowcą. Muszę, potrzebuję po prostu zdobyć gołębi takich bardziej sprawdzonych, równych gołębi szukamy. Yy, no, znaczy równych, no chodzi w sensie takim, że trzeba gołębie przygotować. Jak się, jak się gołębie przygotuje, tak masz, no. Są ludzie, którzy lecą gołębiami na przykład, nie wiem, ma siedemdziesiąt gołębi i on mówi, zdobył piętnaście konkursów, jest okej. A ja mówię, nie, według mnie to nie jest okej, bo okej to jest to zdobyć, dać na lot dziesięć gołębi i złapać osiem konkursów, to to jest okej. Ta wydajność gołębi musi być, tak? A to, że ktoś ma dużą ilość gołębi, nie wiem, co mi tak tu paruje. Dużą ilość gołębi ktoś ma, a mało, ma mało konkursów, mało wyników, no to, no to tak, ja uważam, że to takie, no nie do końca. Tutaj porobiłem wentylację w tym starym moim gołębniku rozpłodowym. Nie wiem, czy tak będzie widać, bo coś mi ten telefon tak jakby parował, paruje, ale no powiem tak, no jest okej, jest okej, ogólnie jest super. Część gołąbków wydałem tych młodych przelotowanych kolegom, no bo no naprawdę nie mam gdzie tego dać. Tutaj w rozpłodzie miałem zresztą par trzydzieści ponad, e, dużo gołąbków stąd wyjechało. Coś tam wpuściliśmy, coś dokupiliśmy. No na pewno się zbroimy jakoś na ten nowy sezon. Jak to będzie szło, nie mogę powiedzieć, bo nie mam pojęcia. Nikt, nikt nie wie. Rok, rok, był, rok COVID jest nierówny, gołębie są też nierówne, tak? Mniej może będzie czasu na przygotowanie, mniej będzie czasu na to i, i ten. I także tak to wygląda.
No i kochani. Także postaramy się teraz nagrywać częściej. Gołąbki fajnie, mówię, sobie zjadły. Napiją się. Samczyki sobie już jest fajnie, jest, mówię, atmosfera w gołąbkach jest fajna. Zimno dzisiaj jest bardzo, minus, minus pięć stopni. Także, no, jeszcze trochę, jak się to mówi, będziemy się szykować. Znaczy jeszcze trochę, jeszcze dopiero, tak już będzie, mówię, grudzień, styczeń, koniec stycznia, już będzie bliżej lutego, to już zaczniemy się na tą hodowlę bardziej mocno przykładać. Powiem tak, jeszcze mi tam zostało, muszę zrobić taką kurację, odrobaczyć gołąbki i tydzień, tydzień, tydzień sobie takiego jeszcze na kokcydiozę im z kory dębu i, i z wierzby płaczącej. Herbatki poparzymy przez tydzień. To mi zawsze robaki zabijało, pomagało, więc myślę, że w przyszłym tygodniu od poniedziałku do piątku im przewalimy taką kurację. A, a na przykład w przyszłym tam powiedzmy, nie wiem, za tydzień, za dwa tygodnie, czy za półtora odrobaczymy, zobaczymy znów jak to będzie, czy były robaczki, czy nie będzie, czy ta kuracja z tej kory dębu i z tej wierzby płaczącej mi zdaje egzamin naprawdę sto procent, bo w tamtym roku mi to zdało, naprawdę byłem, mówię, sto procent mi to zdało, zda, zdało egzamin, także fajnie to wszystko wyszło, także jest, jest ogólnie super. Idziemy, zobaczymy. Mówię, miałem samiczki tam przenieść do gołębnika młodych, ale nie zrobiłem tego. Gdzie tam malutka idziesz? Chodź. Idź. Idź, Ania. Malutka. Chodź, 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 dziewczyny. Dziewczyny. Malutkie. Dziewczyny, chodź, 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 chodź tutaj, chodź. Chodźcie, dziewczyny. Także jest ogólnie super. Jesteśmy z sezonu zadowoleni. No mówię, no tam troszeczkę jest taki niedosyt, ale, ale to tak się nie da. Nie da się. Ogólnie to się tak nie da. Nie da się tak wszystkiego, yy, jakby to powiedzieć, przewidzieć, tak? Ale się dziewczyny mają tyle miejsca, a się będą bić. No ale, no na razie tu trzymam te dziewczyny. Ja wiem, że ta ściana jest głupia, bo one się widzą, ale, ale jeszcze tak musi być ten sezon, na pewno. Później zobaczymy, co dalej zrobimy z tym wszystkim. Na razie mówię, jest, jestem zadowolony z sezonu. Jest dobrze bardzo. Także jeszcze raz was bardzo przepraszam za to, że nie nagrywaliśmy, bo niektórzy bardzo na te filmy może liczyli, czekali, ale wracamy, jak się to mówi, z podwójną siłą. Teraz będziemy mocniejsi.
Dużo ludzi hejtowało. Znaczy hejtowało, może nie w tym stopniu, że hejtowało. Dużo ludzi by pewnie chciało, żeby, żeby mi słabo szło z gołębiami i tak dalej, ale więc to jest dla mnie pasja i hobby moje. To też trzeba gołębie kochać. To nie jest tak, że go z gołębia... Znaczy ja jestem z ludzi takich, że nie umiem się wycofywać, nie umiem się wycofać w danym dniu, w danym locie. Miałem takie gołąbki, które tam wkładałem i byłem pewny, że one nie wrócą, bo zdarzyło mi się takie, że miałem trzy gołąbki, czy ile i straciłem przez własną głupotę. I przez własną głupotę po prostu widziałem, że jeden gołąbek latywał, walnął w wolierę skrzydłem i widziałem, że trenuje słabo i tak dalej, no i włożyłem go na lot, no i sobie nie poradził. Ale to było dla mnie bardziej pozytywne, znaczy byłem bardziej pewny, że tak będzie, że on nie wróci, ale nie dawało mi to, mówię, spokoju. Nie dawało mi to spokoju i, i mówię, nie, niech idzie, bo mała ilość jest gołębi, chciałem, mówię, coś tam trzeba ulatać, coś ten. Taka troszeczkę byłem, ja mówię, byłem, byłem mega bardzo zadowolony, ale taka była malutka niedosyt, no kurde, no jak już jest bardzo dobrze, to chciało jeszcze, jeszcze się chciało troszeczkę to ulepszyć. I czasami jest tak, że jak człowiek chce coś więcej zrobić, no to bardzo mi przykro, ale to co dziewczyny? No co niunia? No chodź tutaj niunia, niunia, no chodźcie dziewczyny. Chodź, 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 chodź. No i tak jakoś mi to wychodziło w miarę, mówię, fajnie, ale ale tak mówię, troszeczkę byłem nie do, nie, nie do końca spełniony po tym locie ostatnim, chociaż już bardzo, bardzo chciałem, żeby te loty się skończyły. Chociaż jak dla mnie to powinno być więcej tych lotów, no ale, ale, ale mówię, żeby już się skończyły, bo są dosyć fajne miejsca, no to może Krzychu starczy na ten rok, nie wariujmy. No ale to wiadomo, jak to, jak to w hodowli, no. Także jeszcze raz Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Mówię, wracamy z podwójną siłą, także będziemy częściej nagrywać. Także oglądajcie sobie to, co to tam nagrywam, co mi się tam udało z, z, osiągnąć w tym roku. To mówię, tylko ciężka praca. Jeżeli ktoś, ktoś chce dobrze lecieć, no to musi ciężko pracować przy gołębiach. Treningi, praca i to jest sukces. Dobra karma, wiadomo. No i, no i tam jeszcze pozostałe sprawy, które trzeba spełnić w gołębia. To nie jest tylko tak, że gołąb zje i gołąb będzie leciał. Nie, to tak nie jest. Gołąb tylko jak zje, to on tylko nie będzie leciał, bo gołąb musi, musi coś mieć więcej od siebie dać. Bo ludzi dużo hoduje, ale nie do końca jeszcze, tak mówię, by chciało na wysokim poziomie. No niektórzy się cieszą z każdego gołębiarza, który przylatuje, tak? Ja też rok temu pierwszy raz wkładałem gołębie na kabinę, do kabiny, miałem tam trzydzieści bodajże gołębi, czy dwadzieścia osiem, już nie pamiętam. Jak tam przychodziły gołębie, to byłem zadowolony, ale one przychodziły w takim tempie, że potrafiła być różnica od gołębia do gołębia trzydzieści pięć minut, dziesięć minut spokoju, tak? Ale widzę, że w tym roku jak lutowaliśmy z pomocą kolegi, no to kurde, no to te gołębie w piętnaście minut to praktycznie miałem większość gołębi w domu, tak?
A tam po prostu to jest inna sytuacja lotowania, także, także wiem, że mówię, no dużo ludzi mówi, materiał musi być, no zgadzam się, no jakiś materiał musi być, chociaż ja tam nie mam gołębi za miliony, Bóg wie jakich, ale, ale skoro się te gołąbki pokazują, to tylko trzeba im po prostu pomóc, dobrze lecieć i one też dają dużo radości i miłości, tak? Także jestem zadowolony bardzo z tego sezonu. No mówię, malutka jeszcze taki jest iskierka, która jestem niezadowolony do końca, ale, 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 ale z reguły, żeby, mówię, nie zapeszać, to jestem mega zadowolony, mega. Jest fajnie, jest fajnie. Także powolutku się szykujemy, wchodzimy już w lot, znaczy w rok nowy. Także nowa nadzieja teraz, tak? Bo sezon zakończony, to już się nie da nic więcej zrobić. Teraz trzeba, albo się, trzeba się teraz starać, żeby kolejny rok był też w miarę udany, tak? Ale czy będzie, to nikt tego nie wie. Zobaczymy, nic nie będziemy zapeszać, nie będziemy się przechwalać, bo nie można się przechwalać w gołębiach, bo, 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 no bo ja nie lubię nawet się przechwalać. Ja dopóki czegoś nie osiągam, to nie będę, nie będziemy gadać, tak? No mówię, młodzież mi się świetnie oblatała, świetnie ten, treningi były fatalne, powiem tak, no dla mnie treningi to w tym roku, no to woziłem je troszeczkę dużo razy, bo nie mogły zaskoczyć, tak? No bardzo długo wywoziłem, bardzo długo były odejść, nie miały, nie, nie mogły odejść z miejsca, no i tak mi to wkurzało, że po dziesięć minut, piętnaście czekałem na miejscu, z dwudziestu pięciu kilometrów potrafiły przychodzić godzinę, tak? No to mówię, kurde, no tak nie może być. Nie może tak być, tego się nie będą, nie będą ścigać. No ale w końcu pojechaliśmy chyba ze cztery razy w te same miejsce i jak w końcu odpaliły, no to mówię dwanaście, tam piętnaście minut, z dwudziestu kilometrów zaczęły już strzelać. Później żeśmy je zwiększyli na pięćdziesiąt, od, na pięćdziesiąt kilometrów e, treningi zaczęły tam do czterdziestu minut przechodzić. Mówię, no to już jest fajnie, tak? No mówię, no jak się dbało, tak się, tak się ma, no ale ale z reguły mówię, tak powiem, że jest, jest super, jest super, rok jest super, był zakończony, mówię, z przytupem jakimś tam. <laughs> No fajnie, no fajnie, fajnie, fajnie. Także nie zanudzam, kochani, jeszcze raz pozdrawiam serdecznie, dobry lot.